Plus 3 czy więcej bierzecie?
Ja biorę właśnie mniej trochę. 31, 9, nie, 30, 57,5 kilo biorę. O. To jest dobry pomysł.
VRL-u, ale połowa to CPL. Porządna liga.
Dokładnie, nawet ponad połowa chyba.
Witam wszystkich.
<laughs> Jestem Sora Kasa.
No, jest jak jest. Coś się kropi. No ale zobaczymy.
Obyśmy się nie rozwalili.
Ja jestem Sosa Karo.
<laughs>
Jeszcze kończę coś zaczyna robić Disa skurwysyna.
Sosa Karo.
Ej, ja chyba wystartuję na zerowym R-sie, bo wtedy mniej się koła będą boksować na mokrym, nie?
A chuj, ja piątka i leci.
Ale dobra, no to ja też wtedy na piątce. Chuj wam w dupę.
Jezu!
To już falstart. Protus, sądzę.
Ja.
Lotus.
A nie, to chyba światła zgasły. No bo patrz, jest kosa.
Coś mnie spycha.
Mi światła zgasły.
Dobra, jedz soku.
O kurwa, jaki młyn, ja jestem na 9. pozycji. Nic nie zrobiłem na starcie.
Ja jestem za kosą.
Soku leży. To mnie walnął.
Koala leży! Kosa go rozjechał! <laughs>
Nie ja, nie ja.
No ty jesteś ToroRosso!
Ale mnie ktoś w dupę walnął.
Aha.
Ja jestem szósty teraz, więc ja widziałem to wszystko z daleka. O, ale tam polecieli! Peter Tobi.
A ilu was jeździ?
16.
16.
Jedziesz, koala.
<laughs> Skupieni wszyscy.
No kurwa, bo deszcz, nie?
Ja też jestem skupiony. <laughs> No.
Więzienie budujemy.
<laughs> Nie mogę zjebać, bo wiesz, potem przypał, jakby spierdolą.
Ej, mogę teraz jechać na boksu? Do boksu, jak mam falstart?
Na boksu?
Nie wiem, nie ryzykuj.
Możesz, ale ci najpierw podwalą za falstart karę, a później boksy chyba.
Dzieła.
<laughs> Malado. O, smerek leci! Kurwa. Nie wykorzystam chyba go. Chyba. Odpuść. Całkowicie przyhamował i mi zostawił miejsce. Ale się zesrał. Nie, dobra, nieważne. Przepraszam, Smerek, bo pewnie będziesz to oglądał.
Dobro.
Ja pierdolę, ale spokojnie. <laughs>
Poważny Jupiter Skowron 997PL XXX.
Tentacle.
XNXX.
<laughs>
O kurwa.
Gdzie?
Oddałem mu na takim zaklęcie pewnym. Nie wiem, co robi Smerek, ale dobra.
Kurwa.
Dlaczego mu dałeś pozycję?
Ja popełniłem błąd.
No, ty który jesteś?
Pierwszy.
To mi się wycofał.
Safety car?
Safety car deployed. Ale po co nam to da?
Safety car, no. Go!
<laughs>
Ja sobie bym mógł
Go! <laughs>
Go!
zjechać, wymienić skrzydło chociaż. Czy coś.
Już na bandzie leży pajac. Czemu nie ma safety caru?
Safety car
Pewnie będzie jak ja przejadę.
Powiem tak, piąta pozycja nie jest najgorzej.
A ile Zaku tracisz do Dawida?
5-8.
Co chuj tu chodzi, kurwa? Overload power station.
Oni są tuż za mną, nie?
Tor wysycha.
A, dobra. Mogliście to razem.
Kolega z zespołu jest w boksie, o chuj tu chodzi? Aha, ja mam jakiegoś teammate'a, lol.
<laughs> Ja to może tam Petererek rozwalił Tobiego czy coś.
No, kosę, tak?
Nie mam kosy w teamie.
Nie, PTLR-ka jakiegoś.
A.
No to cały czas tak sekundę za mną jest Soku.
O, ale błąd teraz Zaks, jejku. Puścisz czy co?
Nie puszczę.
Dzięki. Puścił, dziękuję.
Nie no, nie mogą mnie wyprzedzić, więc jest git. O kurwa, ja mam wrażenie, jakbym jechał już 15 kółek, a to szóste się zaczęło. A co, na bogatej napierdalasz, czy co?
Dobra, i chuj.
Skowron?
Normalnie jadę, teraz nie mam skrzydła. <laughs> Hehe. Wiadomo dlaczego.
O nie. No, boksie byłeś? Uuu, Soku prawie skończył na bandzie, nie? Za szybko gazu dał.
Gdzie ty jesteś, kurde? Zaks, co ty tu robisz? Jeju.
Ale Soku ma teraz
Nie, kurwa, banda znowu by była. Ło.
dojebaną ultra, kurwa, rarę kierownicę. Fanatec.
Blue flag, blue flag.
Boże!
Nie podetnie nas, nie chuje.
Jest! 49 w boksie, ściąłem tak fajnie, że wiesz. Masno.
Albo podetnie?
No kurwa, rozpierdalaj się.
Podciął.
<laughs>
Rozwal się.
Kurwa.
Kurwa! <laughs>
Nie.
Rozjebałeś się?
Tak, nie ma safety cara.
<laughs> No.
I chuj, nie ma nic.
Na pewno nie będzie safety cara, bo to jest gra skurwiała.
O, closek jest, widzę nam plus 0,0
O.
Ej!
paliwka.
Wiecie, jak ten policjanci ich przeszukują?
Objebałem.
Jak?
<laughs> Wzięli ich kurwa do góry nogami <laughs> i kurwa wyczepują z nich wszystko. <laughs> Kurwa, ta gra jest zajebista.
To ty ile czekałeś na tych więźniów?
No nie wiem, poprosiłem, żeby mi ten przywieźli ich. No i chwilę poczekałem i przyjechał autobus.
Łe, no uszkodziłem się. Dobra, chuj.
Przejebane, ta alfa przestała jechać.
Ty, a jak mam woźnych, kurwa, za?
Tej, tej. Opa! I rozwalił się!
Rozjebał się!
Co ty pierdolisz?
Kto?
Soku?
Ta, tylko że no nie tak na maksa, tylko skrzydło mu poszło całe.
Soku! A co on zrobił?
Wywalił w barierkę tą z lewej takiej, wiesz, jak tam jest, nie?
O nie!
Bo chciał cię zaatakować.
No to rozkładamy się fotelu.
Ale tracisz 4 sekundy, także...
<laughs> Dobra, on coś odjebie tam swoją.
Przed nim są dublowani.
I całego skrzydła nie ma soku jakby co.
No to zjeżdża do
Także
Ej, patrz tam, bo koala walczy z
boksu.
Skowron będziesz miał podium.
Protusem. Koala walczy z Protusem, patrz.
Jeżeli dojadę.
Patrz, bo koala z Protusem.
No ta.
I co oni tam odwalają?
Flip, zapomniałem w boksie.
Uju!
Koala jak wyjeżdżał tej.
Ej, Kaja, 3 sekundy dostałem, wiesz za co?
O! Za co? Soku w boksie, by the way.
A nie, nie będę nawet gadał, no, nie będę gadał nawet, nie?
Szkoda szczępić ryja, powiadasz?
No, dawaj, kosa wyprzedzić soku.
Soku wyjechał z boksu już i wyjechał poza linię.
No, że się nie zdążę.
Albo blisko tej barierki, co soku walną.
Jak skręcił tą kierownicą, kurwa, 180 stopni prawie.
Obserwuj mnie, bo dymy są.
<coughs> O, Magellan 3 sekundy.
Nie wiem, powiem ci tak, Koso, ładnie załatwiłaś tego, łatwo, kogo załatwiłeś? Smerka czy koalę?
Ja nie! Zaks we mnie wjechał!
Ale kogo powaliłeś, tak powiedzmy, obróciłem.
Koale.
Koala, to ładnie.
No Zaks we mnie uderzył, ja poleciałem na koalę, no.
To co zrobił Smerek, że go... A, puścił mnie dwa razy, dobra. <laughs> Co tam się podnieciłem. <gasps> Debil!
Skowron rozjebany.
Kurwa mać.
Kurwa.
Nic nie zrobiłem.
Idzie zjebnięty.
Jadę. Nie, no nie gadajcie.
Ale uszkodzony?
Na czerwono.
Wszystko?
Nie, jedna lotka. Box, box, box pierdoli mi.
Ile masz skowron kary?
Pierdolę, nie jadę. Nie mogę.
Nie jedź boksu.
Nie mogę, stracę trzecią pozycję. 6 okrążeń.
Jak start?
No tak to dojedziesz do końca, kurwa. Z czerwonym.
Dojadę. To nie jest problem.
Będziesz tracił, kurwa, po 5 sekund na okrążenie.
No i dobra, niech tracę.
No właśnie, <laughs> stracisz i przegrasz. A tak to może wyjedziesz,
I tak stracisz. A tak to jeszcze stracisz do Protusa. I kosy.
No właśnie.
To stań poprzek toru i chuj. Może będzie to safety car.
Za ile sekund jest Protus za tym smerkiem?
Pół. 2 dziesiąte teraz.
Dobra,
1,5 dziesiątej. 3 dziesiąte.
Dobra, zjeżdżam, masz rację.
4 dziesiąte. A kosa za Protusem 10.
3 sekundy.
O!
Ktoś poleciał. Żółta flaga była.
Dawid chyba rozjebał skrzydło. Bo tu przede mną było.
Czekaj. Nie, Dawid ma pełne.
A wiecie, co zrobiłem? O pół sekundy może później zahamowałem.
Ten koala rozwalił skrzydło. Koala rozwalił skrzydło.
Koala to już jest.
Kole to już zjebałem.
Kurwa, no co on odjebał? Jebany cele zalał pajac, kurwa. No kurwa jebana. Nie. Dawać tam kurwa strażników do niego, kurwa.
Kurwa, taka fajna ta cela była.
No kurwa, jeszcze płacze, że ma najebane w
Brawo, Skowron!
Jest,
celi.
Tak jest.
54 do boksu.
I to jeszcze kurwa nie w tej podstawowej, tylko jebańcowi dałem tą z telewizorkiem i prysznicem. No debil jebany.
O kurwa.
To.
Jaki niewdzięcznik pierdolony.
Dobra, Smerek już cię wyprzedził. Protus też. Kosa właśnie wyjechał z ostatniego zakrętu, już jest na prostej, już cię wyprzedza. Teraz. A koala jest w chuj daleko.
Ile masz kary?
Dobra, mam 5 okrążeń. Kosa, mam nadzieję, że jesteś kolegą.
Chuj, poszli się umyć wszyscy.
Dobra, ile masz ty kary?
<laughs>
Jak ogumiony jest ten kurwa wyjazd, nie?
Skowron ma 6 sekund.
A ja?
9.
Kurwa, ja zaraz kupuję Seuno, nie? Coś jest wkurwieni jesteście pajacy, zaraz wam zajebię.
Boże, cztery kółka jeszcze na tym zajebanym mułem torze.
Boże, Smerek za Klausikiem jest minutę 8 sekund.
No tak jak Ferrari na Węgrzech do Verstappena i
O, Smerek się rozwalił.
Tak jest!
safety car.
Takie safety car.
Smerek nie ma skrzydła. Z lewej strony całego.
Safety car, safety car, safety car, safety car, safety car, safety car.
Ale nie w ten sposób.
O nie ma ten skrzydła całego, ta?
Znaczy z lewej strony nie ma, nie? Ma czerwone z lewej. Ma tylko tą deskę z dołu, jakby. Jechali przez trzy zakręty bok w bok, koło w koło, kurwa, dyfuzor w dyfuzor, no to wiesz.
Siemaneczko.
Siema.
No.
Hello, hello, hello.
A ja piję właśnie z latego bażanta.
Ty, Smerek wjechał do boksu 65 na godzinę i mu kary nie dało.
<laughs>
Sam jak bażant.
Co?
<laughs>
Kosa, jedziesz szybciej czy co? Bo ja nie wiem, co robić.
A kurwa, ja wiem dlaczego.
Bo nie mogę się...
A kurwa, ale beka.
Team...
Wiecie czemu ten zalało ich? Bo nie zrobiłem im kurwa tego.
Kosa, robimy team orders? Dziękuję.
Kratek do odpływu.
Bo ty masz karę 9 sekund, ja masz pierwsze opony i 6 sekund mniej.
Ta, no to, a bez sensu macie blokować, jak jestem wchodzony.
O kurwa.
Łe!
Łe!
Może się jakby się rozjebali we dwóch.
Ej, skoro
Lecę bokiem!
Ile ma Protus kar?
specjalnie to zrobiłem.
Zaraz ci powiem. Raz, dwa, dwa.
Czyli 6 sekund, tak?
Co kurwy, zjedliście?
Da.
Co oni robią? Jedzą? No, wracają.
And the race is finished.
Dobra, Dariusz, go uno.
No zara, tylko muszę kupić
Ale we dwóch.
Co?
to.
Zamiast jechać, to hamuję po tych heblach, jak pajac. I kto wymyślił Singapur w deszczu? <laughs>
Cały wyścig. Tak samo w Hiszpanii, cały wyścig na deszczówkach jechaliśmy. To jest powalone, że tak w życiu nie ma. Nie ma. Po prostu nie ma.
No jak nie?
Nie no.
Są.
Kosa, nie rozwal się, proszę cię. Chociaż w sumie jak się rozwalisz, to i tak będziesz piąty.
Pa, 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 pa jak szeroko, pa, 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 pa.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Kurwa. Koniec. W końcu. Ja.
Minuta 59, Kosani.